Chcieliśmy cały czas być blisko z naszymi widzami.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Michał Wajzer, kierownik działu promocji i edukacji z Teatru Jaracza w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Michale, zadanie niełatwe przed nami, ale spróbujemy sobie podsumować rok dwa tysiące dwudziesty w Teatrze Jaracza w Olsztynie. No i właśnie, to był czas wyjątkowy dla Was, jeżeli to słowo wyjątkowy jest najlepszym określeniem.
Zdecydowanie. Teatr Jaracza jako instytucja no, zawsze ma, znaczy ma plan działania. No i to, co wydarzyło się w marcu, czyli całkowity lockdown, e, sprawił, że no, musieliśmy, jak to w teatrze, improwizować. Więc e, oczywiście no, po, pojawił się plan, plan rezerwowy, co, co dalej. E, w latem pojawiło się chwilowe, chwilowe odmrożenie, ponieważ trwało one raptem trzy, trzy miesiące, plus minus. E, dlatego też teatr e, to spotkanie z żywym człowiekiem w żywym planie. A tu musieliśmy się przenieść e, mocno w sieć, e, no ale tak jak, e, tak jak wspominałem, improwiz- improwizowaliśmy, no ale są to zawodowcy, w teatrze pracują zawodowcy, więc oczywiście nie było to szyte, tylko, tylko było to przemyślane, więc, więc udało nam się, udało nam się w tej przestrzeni zaistnieć. E, teatr stał się dużym studiem nagraniowym, ponieważ, o czym za chwilę zapewne będziemy rozmawiali, sporo naszych spektakli postanowiliśmy przygotować w nowych, starannie przygotowanych telewizyjnych wersjach, aby móc, e, tak jak się okazało, prezentować w dużych setach te nasze produkcje, te nasze spektakle, aby widzowie nie zapomnieli o teatrze, ponieważ zdawaliśmy sobie sprawę, że zamknięcie się głucho na, na wszystkie zamki spowoduje, że widzowie mogą o nas zapomnieć, a później odbudowanie, no czekamy oczywiście, ale później odbudowanie w tych normalnych, jeżeli tak można powiedzieć, czasach, no będzie trudne, więc chcieliśmy, chcieliśmy cały czas być blisko z naszymi widzami.
Duży projekt, niezwykle ciekawy projekt Przestrzenie Sztuki. Co dokładnie zakładaliście sobie, tworząc ten pomysł, czy inaczej, jakie były właśnie jego elementy składowe, może tak to nazwijmy?
Początkowy pomysł na Przestrzenie Sztuki, przypomnę, że projekt to jest współtworzony przez, przez nas, czyli Teatr imienia Stefana Jaracza, jak i Instytut Teatralny imienia Zbigniewa Raszewskiego. To jest oczywiście pod auspicjami Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Projekt miał w założeniu być zbudowany w, o kilka, w oparciu o kilka ośrodków teatralnych, między innymi, znaczy cztery dokładnie.
w Polsce i między innymi Olsztyn, nasz teatr olsztyński trafił do tego projektu. Ideą było to, aby pojawić się w regionie. Wszystkie, tak jak można powiedzieć, że wszystkie drogi prowadzą do teatru, ale czasami jest pod górkę, więc teatr wyszedł z założenia, jakby jeden z przyczynków do tego było to, że my pojawimy się w tym regionie i, i, i postaramy się przedstawić nasze spektakle w różnych ośrodkach, w których tak naprawdę pojawia, chcieliśmy się pojawić. Dlaczego wszystko warunkuje? Ponieważ no, pandemia sprawiła, że udało nam się tak naprawdę tylko w jednym ośrodku e, przedstawić nas dosłownie za pięć dwunasta przed zamknięciem tym, tym jesiennym. E, pojawiliśmy się, pojawiliśmy się w ośrodku w Klewkach, to było pod Gokiem Purda, tam przedstawiliśmy nasz spektakl. No plany były, ale trzeba było je szybko zmieniać i, i, i ten projekt składał się z kilku modułów. Jednym z nich właśnie był ten Teatr Jaracza w drodze. Później drugim etapem było Teatr Jaracza na ekranie i to jest właśnie to, o czym wspominałem, czyli przygotowanie czterech, no nowo przygot- znaczy na nowo przygotowanie czterech spektakli w tej telewizyjnej wersji. Dodatkowo jednym z modułów kolejnym był projekt edukacyjny, czyli w oparciu o właśnie o tę produkcję, w oparciu o produkcję w ramach studium reportażu chcieliśmy zainspirować grupy do tego, aby porozmawiać o tym, co widzieli, czyli te spektakle. Te warsztaty prowadzi nasza edukatorka teatralna Basia Święcicka. No i też one spotkały się z dużą atencją i z dużym, fajnym odbiorem. Co ciekawe, dodam, te warsztaty przerodziły się w to, że dalej, dalej je robimy i w tej chwili ten projekt, wyciągnęliśmy ten projekt edukacyjny, a i teraz robimy go w tym roku wśród szkół, ale nie tylko, wśród, wśród grup, to jest minimum dwadzieścia osób i na podstawie danego czy spektaklu, czy reportażu te warsztaty, te rozmowy o wrażeniach, te rozmowy o istocie tematów prowadzimy.
Trochę chciałbym nawiązać jeszcze do tego, o, o czym pan wspomniał już, mianowicie tego, że no nie ma widza w teatrze, widz siada sobie przed ekranem komputera, odpala, mówiąc trochę kolokwialnie, taką premierę spektaklu właśnie w internecie.
Tak.
Macie troszeczkę właśnie obawy, że będzie ciężej go tutaj do was na powrót, no nie chcę mówić przyciągnąć, ale zachęcić, żeby w tych normalnych czasach wrócił. Będzie to niezwykle trudne zadanie.
Teatr to, tak jak wielu mówi, to spotkanie, więc ten ekran, ten ekran monitora, telewizora to jest troszeczkę jak lizanie cukierka przez szybkę. No i mamy nadzieję, że wyzwolimy głód spotkania właśnie. Więc jasno patrzymy w przyszłość i myślę, że, że nasi, nasi widzowie wierni, jak i nowi, ponieważ ta nasza oferta online myślę, że dotarła na pewno do osób, które no, nie zawsze do, do, do Jaracza zaglądały, więc myślę, że, że to, czym się przedstawiliśmy, to, tą naszą tematyczną prezentacją, nazwijmy tak, zachęcimy i, i, i nie będziemy musieli się obawiać o widownię. E, oczywiście zdaję sobie sprawę, no nie jestem hura optymistą, że, że nagle wszyscy się rzucą, ale myślę, że myślę, że, że, że teatr gości w sercach i nie pozwolimy o sobie zapomnieć.
Wróćmy do tego wątku niezwykle wartościowego, cennego, mianowicie edukacji, bo, bo częścią projektu Przestrzeni Sztuki była, no właśnie, na przykład sposobność do tego, żeby tuż po premierze spektaklu porozmawiać, czy to z jego aktorami, czy to z reżyserem. Jakie nowe jakby atuty, czy nowe wartości takie, ta, taka możliwość otwiera, taka możliwość daje? No bo wcześniej powiedzmy, że te rozmowy z twórcami były, nie chcę powiedzieć, ale zarezerwowane dla powiedzmy jakiejś wąskiej grupy, na przykład dziennikarzy, czy były to takie spotkania kuluarowe tutaj, no nie twarzą w twarz, ale ekran w ekran, czy kamerka w kamerkę, było można porozmawiać z twórcą, no prawie że, czy, czy wręcz na żywo.
Tak. Jak najbardziej. I, i czego się obawialiśmy, że na początku, że, że te spotkania poprzez platformę, jedną z, z platform komunikatorów będą no, takie sztywne. Okazało się jednak, że, mm, że te obawy były płonne, ponieważ pewnego rodzaju intymność nawet wytworzyła się, ponieważ te spotkania nie były zbyt liczne. To nie było spotkanie na tysiąc osób, tylko, tylko kilkanaście czy kilkadziesiąt, więc e, udało się, udało się dotrzeć do serc, udało się dotrzeć do, do, do emocji i, i te, te, te spotkania, te spotkania naprawdę były owocne. No i nasi, tak właśnie jak pan wspomniał, widzowie mogli, mogli bezpośrednio zadać, zadać pytanie czy aktorom, czy, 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 czy właśnie twórcom danego spektaklu. I to znów się powtórzę, ale tak, to, to chwyciło i, i z dużym, z dużym, z dużym, z dużym aplauzem, z dużą, z dużą atencją się spotkały. Wręcz dochodziło do takiej sytuacji, że, że już wytworzyła się taka grupka widzów, która wręcz dopytywała, to co, za tydzień? Czy, czy kiedy, kiedy następne spotkanie, tak?
Wspomnieliśmy o tym, że projekt ma szansę być kontynuowany. W założeniu był to projekt kilkuletni, kilkuletni. Jesteśmy w takim małym zawieszeniu, ale chyba dzisiaj wszyscy tak funkcjonujemy. Jest szansa, że będziecie kontynuować te działania. One będą miały taki sam zakres, będą rozszerzone. Jak to ma, ma szansę wyglądać?
Program e, Przestrzenie Sztuki dwadzieścia, rok e, dwa tysiące dwudziesty, to w założeniu był program pilotażowy, który trwał od lipca do, do grudnia, ale informacje oczywiście dostawaliśmy na bieżąco z Instytutu Teatralnego, że projekt będzie, tak jak właśnie pan wspomniał, kontynuowany w dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. W tej chwili czekamy, czekamy na informacje z Instytutu, ponieważ ten projekt no, musi się w jakiś sposób zmienić, ponieważ w założeniu on był mocno fizyczny, to znaczy, że teatr, teatr miał wyjść, a nie, nie był w planach te, projektem online, ponieważ pamiętajmy, że wiele takich projektów funkcjonuje, więc to, to są te zawiłości. Więc czekamy tak naprawdę w tej chwili na informację, co, co dalej, w jakiej formule to ma być, bo na pewno będzie, oczywiście. Czy zakładając, że jest to projekt wieloletni, na pewno będzie, na pewno będzie wzbogacony, na pewno będzie bardziej, chociaż nie wiem, czy to możliwe, atrakcyjniejszy. E, więc, więc czekamy, ale, ale spokojnie myślę, że damy radę.
Zachęcamy, drodzy Państwo, do śledzenia strony w w w kropka Teatru Jaracza w Olsztynie, mediów społecznościowych, także naszej strony, na której wspominamy i, i pokazujemy tę produkcję. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był Michał Wajzer, kierownik działu edukacji i promocji Teatru imienia Stefana Jaracza w Olsztynie. Paweł Amulewicz, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.